Postacie w Genshinie dzielą się na dwie kategorie. Na te, które są silne i popularne wśród graczy, oraz na te, które wręcz przeciwnie, zostały przeważnie zapomniane i są używane tylko przez nielicznych. W dzisiejszym filmie omówimy sobie te postacie, które są najmniej popularne pośród wszystkich postaci w grze. Powiem jeszcze na wstępie, że postacie nie są ułożone według żadnego rankingu ani żadnych miejsc i nie są w ogóle jakkolwiek uporządkowane, tak więc ze wstępu na tyle, a ja was zapraszam do oglądania. Xinyan, czyli pyro postać oraz znana gitarzystka z Liyue. Posługuje się ona Claymorem oraz swoją gitarą, jednak tą odpala tylko na bursta. Ogólnie sama postać jest shielderem, który jest w stanie zadać trochę damage'u burstem, jednak przestała być ona popularna jakieś dwa lata temu po tym, jak wyszedł Zhongli i parę innych postaci. Xinyan ma bardzo fajnego skilla, którego mi osobiście bardzo podoba się sam zamysł, a polega on na tym, że Xinyan uderza przeciwników przed nią, zadając pyro damage, po czym daje nam tarczę, ale jaka to będzie tarcza i ile H P ona będzie mieć, zależy od liczby przeciwników, którą przed tym trafi. Po tym jak trafi trzech lub więcej przeciwników, jej tarcza będzie również zadawać pyro damage wokół niej co jakiś czas. No i burst od Xinyan polega na zadaniu obszarowych pyro obrażeń przeciwnikom podczas trwania naprawdę bardzo fajnej animacji, w której Xinyan gra na swojej gitarze. Ogólnie postać moim zdaniem jest bardzo fajnie zrobiona przez właśnie na przykład skilla, a sam burst ma jedną z moich ulubionych animacji w całej grze. Jedynym problemem Xinyan jest to, że w przeciwieństwie do innych shielderów nie zapewnia nam ona praktycznie żadnych buffów, a teraz jest to naprawdę niezbędne, aby postać była w ogóle uznana jakkolwiek za dobrą. Można powiedzieć, że po prostu się ona zestarzała, tak jak na przykład Diluc, jednak on i tak bije od niej o wiele więcej i jakoś się tam jeszcze przydaje, więc jedyny buff tak naprawdę, jaki zapewnia nam Xinyan, to swoją pasywką wzmacnia physical damage postaci znajdującej się pod działaniem jej tarczy o piętnaście procent. No, jednak jak widać to nie jest zbyt dużo. Mainów Xinyan niestety często nie widać, a w przeciwieństwie do niektórych postaci, które potem wymienię, uważam, że akurat Xinyan powinna otrzymać buffa, ponieważ jest ona naprawdę świetnie zrobiona pod względem umiejętności i nie tylko. Aloy, czyli chyba najbardziej zapomniana postać ze wszystkich. Nie każdy ją ma, prawie każdy nienawidzi i ma do tego powody. Aloy nie bije prawie nic, na full buildzie jest ona cryo postacią z łukiem, którą mogli otrzymać tylko gracze Genshina na P S ie, tak więc jest to kolejna wada tej postaci. Ale największym jest to, że jest ona po prostu zrobiona na odwal się, dla współpracy. Jej skill nie jest niczym specjalnym, rzuca granat, natomiast burst to po prostu lodowa strzała, która wybucha. Nie ma ona żadnego solidnego ani nawet przyzwoitego źródła damage'u. Aloy moim zdaniem jest po prostu tragiczną postacią, dla której prawdopodobnie nie ma ratunku, bo z żadnym całkowitym reworkiem postaci się jeszcze nie spotkaliśmy w Genshinie, dlatego wątpię, że tak właśnie będzie w przypadku Aloy. Chongyun, cryo egzorcysta z Liyue. No, niestety, poza szukaniem duchów raczej on dużo do roboty nie ma. Rzadko widać mainów Chongyuna, mimo iż w tym przypadku w sumie z damage'em naprawdę nie jest źle. Ciężko mi znaleźć kluczowy problem, dlaczego tak mało osób używa Chongyuna. Może to przez to, że skill średnio się przydaje w jakichkolwiek okolicznościach, a może przez to, że w grze są lepsze cryo D P S-y, jak i również sub D P S-y i ludzie znaleźli sobie innego ulubieńca. Ja osobiście używam Chongyuna w moim main teamie, gdzie mam main D P S Shenhe, a więc po odpaleniu skilla Chongyuna mogę bić cryo obrażeniami z M jeden, pod co zbudowana jest moja Shenhe.
Dla mnie Chongyun jest bardzo ciekawą postacią. Nie uważam, że jest on lepiej zrobioną postacią od na przykład wspomnianej przeze mnie już Xinyan, jednak jego skill jest naprawdę jedyny w swoim rodzaju, a burst, którym przyzywa trzy lodowe miecze, zadające naprawdę solidny cryo damage, jest moim zdaniem jednym z najciekawszych burstów w całej grze. Ma naprawdę fajny zasięg. Ten lodowy egzorcysta może być bardzo uniwersalny do teamów, w których gramy cryo main D P S-ami. Jest on jednak zastąpiony innymi sub D P S-ami, supportami, main D P S-ami przez fakt, że brakuje mu tego czegoś, co uczyniłoby go faktycznie dobrą postacią. Nie jestem w stanie na obecną chwilę sprawdzić, czego tak naprawdę, jednak jest on po prostu moim zdaniem niespełnioną postacią. Następną postacią jest Traveler. Teraz pewnie wiele osób by się sprzeciwiło, jednak mówię tutaj o głównie o Anemo Travelerze i Electro Travelerze, bo Geo można się wspinać na przykład. Traveler jest postacią, którą dostajemy jako pierwszą zaraz po rozpoczęciu przygody w Genshinie. Jest to jeden z powodów, przez które wiele osób go nie używa. Wiele osób ma tak, że podczas oglądania jakiegoś na przykład serialu, filmu, anime czy kreskówki, zamiast na main charakterze skupia się na, bardziej na side charakterach, czyli tych postaciach drugoplanowych bądź tych, które w fabule mają swój określony moment, kiedy to mają szansę zabłyszczeć. Jest to jeden z powodów, dlaczego niektórzy pomijają Travelera jako postać i z marszu szukają swojego maina spośród pozostałych postaci. Jednak ten powód jest raczej najmniej prawdopodobny z wszystkich, które wymienię. Anemo Traveler ma nam do zaoferowania tylko bursta. Skill jest słaby, postać ma słabe obrażenia, jak zresztą większość odmian Travelera, ale burst jest w stanie przegrupować przeciwników, co jest bardzo przydatną umiejętnością na samym początku gry, kiedy to nie mamy na przykład Sucrose. Electro Traveler natomiast dosłownie nic nie robi, w sensie serio, moim zdaniem jest to najgorsza wersja Travelera, która zupełnie nie nadaje się do grania. Anemo Travelera jest nam łatwo zastąpić, a Electro Travelera to w ogóle jeszcze łatwiej. Dosłownie nie musimy się nawet wysilać, każda postać jest lepsza. Dori, czyli użytkowniczka wizji Elektro oraz znana wszystkim właścicielka Wielkiego Pałacu w Sumeru. Dori jest postacią, która za pomocą swojej lampy leczy nas i regeneruje nam energię. Jednak, jak dobrze wiemy, healerów w Genshinie jest naprawdę bardzo dużo i ciężko o takich, którzy się faktycznie czymś wyróżniają lub są przydatni. Dori skillem przywołuje lampę, zadającą elektrodamage do przeciwników, natomiast burstem przywołuje Dżina, który nas leczy i regeneruje energię. No, będąc zupełnie szczerym, skill Dori jest po prostu gorszą wersją czegoś w stylu skilla Fischl, a lepszą wersję Bursta też nie ciężko znaleźć u innych postaci. Moim zdaniem dużym problemem Dori jest jej wizja, gdyż elektrosupportów mamy naprawdę masę i po prawdopodobnie każdy z nich jest od Dori lepszy. Gdyby miała ona inną wizję, to może, może byłaby jakaś szansa, żeby zaistnieć w tej grze, chociaż też raczej wątpię, no bo po prostu wydaje mi się, że z każdej wizji jest po prostu wiele lepszych postaci w tej grze. Dori jest moim zdaniem po prostu kolejną na swój sposób nieudaną postacią, której serio czegoś brakuje, żeby zaistnieć. Pamiętajcie, że to wszystko, co tutaj powiedziałem, to tylko moja osobista opinia i każdy może mieć swoją, tak więc jak coś po prostu przymknijcie na to oko i napiszcie, co wy o tym uważacie w komentarzu. Z listy to by było na tyle. Z mojej strony również. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i poświęcony czas. Życzę miłego dnia lub też nocy. No i widzimy się już oczywiście w następnym odcinku na tym kanale. Tak więc do następnego.